Potężna modlitwa do Ojca Pio o uzdrowienie, wiarę i spokój serca. Święty Ojcze Pio, umiłowany sługo Boga, który całe życie niosłeś krzyż z miłością i pokorą, przychodzę dziś do Ciebie z ufnością w sercu. Ty, który znałeś ból, cierpienie i cud uzdrowienia, spójrz na mnie swoim miłosiernym wzrokiem i dotknij mojego życia Twoją modlitwą. Ojcze Pio, orędowniku pokoju i miłości, naucz mnie cierpliwości w trudnościach, pokory w codzienności i odwagi, gdy dusza doświadcza prób. Pomóż mi przyjąć wolę Boga z takim samym sercem, z jakim Ty ją przyjmowałeś, pełnym zaufania, wiary i pokoju. Święty Ojcze, który nosiłeś stygmaty Chrystusa, uproś dla mnie łaskę uzdrowienia cielesnego, duchowego i emocjonalnego. Niech Boże miłosierdzie spłynie na mnie jak deszcz łaski, a każda rana mojego serca zostanie oczyszczona Jego światłem. Ojcze Pio, Ty, który słyszałeś głosy dusz potrzebujących, wysłuchaj mojej modlitwy. Zanieś moje prośby przed tron Boga Najwyższego i wstawiaj się za mną, abym nie zbłądził w wierze. Niech moje serce stanie się świątynią pokoju, a moje życie świadectwem Bożej miłości. Święty Ojcze, daj mi siłę, by przebaczać, odwagę, by wierzyć i pokój, by nieść dobro tam, gdzie go brakuje. Niech Twoje słowa o miłości do Boga i ufności w Jego miłosierdzie prowadzą mnie każdego dnia. Ojcze Pio, pomóż mi trwać przy Bogu nawet w ciemności, kiedy nadzieja zdaje się gasnąć, a serce jest pełne lęku. Niech Twoja modlitwa rozświetli mój umysł, a Duch Święty napełni mnie światłem i wiarą. Święty Ojcze, Twoje życie było znakiem Bożej obecności, Twoje słowa drogą, a Twoje serce narzędziem miłości. Proszę, bądź przy mnie, czuwaj nad moimi bliskimi i prowadź nas wszystkich do Jezusa Chrystusa. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na mnie dzisiaj i zawsze. Niech Twoja modlitwa stanie się moją siłą. Niech Twoje światło wskazuje mi drogę do Boga. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, subskrybuj kanał i dołącz do wspólnoty modlitwy. Niech Święty Ojciec Pio wstawia się za Tobą każdego dnia i prowadzi Cię ku miłości, pokoju i uzdrowieniu.